Dzień dobry, chciałbym kredyt na pięćdziesiąt tysięcy złotych. W dwóch bankach mi odmówili, ale może u Was dostanę. Nie ma problemu, wniosek może Pan złożyć. Ale fajnie, że powiedział mi o odmowach w innych bankach. Teraz wiem, że jak dostanie u nas, to będę mógł go skroić na wysoką prowizję i ubezpieczenie, bo jest zdesperowany. Jest akceptacja. Uff, to całe szczęście, bo bardzo potrzebuję tych pieniędzy, żeby dokończyć remont. A jakie są warunki? piętnaście procent prowizji i obowiązkowe ubezpieczenie wciągnięte w kredyt. No dobra, biorę, bo nie mam wyjścia. Pamiętaj, żaden przepis prawa nie nakłada na konsumenta obowiązku zawarcia umowy ubezpieczenia kredytu gotówkowego. Miesiąc temu brałem kredyt u Was, w międzyczasie zacząłem obserwować pana Bogusza i dowiedziałem się, że ubezpieczenie wcale nie jest obowiązkowe. No i co z tego? czternaście dni już minęło, nie może pan odstąpić od umowy. Wiem, dlatego będę zmuszony skorzystać z sankcji kredytu darmowego, bo wprowadził mnie pan w błąd. Skąd pan wie o sankcji?